No dzień dobry. Ogółem właśnie ta pora stwora na bochora. No, pierwsza, o po drugiej. Sam raz zgłodniałem, jak to się mówi. Smażyłem sobie jajka. Jak szwagrowie, nie? Cholera jasna. <laughs> O. Będę jadł sobie. No, sezonę.
Co piszesz? Już? O zatrzymanie? <laughs> Bardzo pozdrawiam tą fryzjerkę. Mm, super. Sam raz pora jest. Mhm. O, środa. Oj, dobrze, że środa. Dobrze, nie popielcowa.
No, dobra. Gdyby umyć. Mówią, że ja nic nie robię. <laughs> Nic nie robię. Śnieg Odgarnął. O, się pije to dobrze. W nocy trochę zgłodniałem. Tak to jest właśnie. Tak to jest. A bardzo dobrze pilniarka, nie pilniarka, <laughs> pilniarka też dobra, tylko fryzjerka maszynką całe wyrówna. O, to powinno tak być właśnie, a nie jak byłem wcześniej, to po prostu kłaki jakieś, nie wiadomo co, nierówno, bo tak samo jak włosy rosną też nierówno, tak samo brwi też rosną nierówno, jak to się mówi. Tak to właśnie jest. No, no właśnie pan Krzysztof pisze już do nas. Następny. O, ale ogółem właśnie mogę powiedzieć. List przyszedł, odebrałem list, podpisałem. Wojciech Suchodolski od sądu i po prostu zabiera Krzysztof listy moje. Ciekawe, jakie on ma prawo. Prawo, on sam łamie prawo te. Ja mam zaznaczone. Ma mi do mnie zadzwonić, kiedy mam się ogółem zgłosić, a nie po prostu, bo to jest ten wirus, jak to się mówi. No wczoraj właśnie tylko dwa te filmy nagrałem. No z rana ten śnieg, co pokazywałem, całe te wszystko, później co w domu. Ale teraz będę, jak wychodził, to będę właśnie brał Nie rower, a właśnie widziałem, <laughs> nawet jechałem M P kiem ósemką, to właśnie widziałem, wsiadałem, o też Słonecznego Stoku, co na spacer wychodzi, to też tego ogółem widza pozdrawiam na przejściu. Kurde, jak, jak poznają, no tam i pozdrawialiśmy właśnie widzów. Sam powiedział, bo bardzo masz dużo tutaj widzów w Białymstoku i ogółem serdecznie wszystkich gorąco ich pozdrawiam. Ale tak samo każdy, każdy człowiek na tym świecie ogółem ma jakieś pragnienie z kimś się spotkać, z kimś porozmawiać, z kimś być, a nie ma takiego czegoś, żeby coś było do czegoś złego. Nic, nikt złego do niczego na, nie namawia, jak ktoś mówi. I co jeszcze? O, właśnie. No, jest noc. No, trzeba będzie się... Nie wiem, kiedy to... Może jutro lajta zrobię. Muszę zbierać, bo zapłaciłem. Ale, ale wam coś powiem. Taką niespodziankę, że ogółem każdy patrzy się ogółem, a ogółem, no ogółem jest Dzień Zakochanych. Temu ogółem y, ostrzygłem się, ostrzygłem się, że po prostu y, bardzo, bardzo dużo mam Wikona, jak nagrywa całe te wszystko. Ja też teraz ostatnio mało nagrywam, bo ogółem, bo wiadomo dlaczego to wszystko, do czego dochodzi. O, a właśnie. Dobrze, nie wypił dla mnie pół mleka. To mam płatki sobie, płatki później zrobię, później też pokażę. O, mam pół mleka. Z płatkami sobie zjem. Dopiero później, do, bo zjadłem, no godzina ta, no, trochę zgłodniałem, to musiałem zjeść, jak to się mówi.
Żeby wgrać, żeby było trochę, <clears throat> żeby widzowie mieli co oglądać moi ogółem, bo mam, mam dobrych widzów i złych. Lubię, lubię to nagrywać. To, co się nagrywa, to, co chcę nagrać, to nagrywam, a nie nagrywam jakichś głupot, nie wiadomo czego, jak niektórzy, tak samo jak ten, jak to się mówi, ten człowiek nieboży, Mariusz Nieboży z Choroszczy, całe te nagrywa, całe te wszystko, po prostu, ale on nagrywa, ale on ogółem nie pokazuje swojego wizerunku, jak on ogółem wygląda, tylko ogółem ja też mogę, o, wziąć telefon, całe te, nagrywać, o, to jest to, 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 to i gadać głupoty, nie wiadomo co. Tak samo jak inni nagrywają na mnie. Sami widzicie. Twarze zakrywają, całe te wszystko, po prostu jak ten czapkę, całe wszystko <laughs> śmiechowarte. <laughs> Ale to ogółem niektórzy, no, z wykopu, jak to się mówi, oni są zadowoleni, bo oni szukają. Oni powiedzieli, że my znów będziemy szukać, żeby znów zbanować. Ale ogółem nie będzie takiego czegoś, ponieważ ja to będę sam nagrywał te ogółem filmy i teraz tak jest, bo jest to wszystko zgłoszone. Nie wiadomo jak do czego to pójdzie. Tak samo jak do Krzyśka dzwonili, a na dworcu kogo zatrzymaliśmy, co te, o, Mercedes, te, co te, takie głupoty gadają. Oni myślą, że ktoś, o, żebym ja przyjechał, rozpoznał, czy to to, czy go zamkniemy. <laughs> Takie wariactwo. Widzicie, jak to się ogółem dzieje. No i na ten temat to właśnie, bo no trochę zjadłem. Bardzo dobre było. No i już na ten temat. No, trzymajcie się.